Witajcie, przyjaciele. Dziękuję Wam za dołączenie do kursu, a my zaczynamy. Dlaczego on szuka nowej pracy? Dlaczego? Why does he szuka nowej pracy? Look for a new job. Why does he look for a new job? Czy boisz się tej rzeczy? Czy boisz się? Are you afraid tej rzeczy? Of this thing. Are you afraid of this thing? To mój ojciec. To mój ojciec. This is mój ojciec. My father. This is my father. Mam psa. Mam psa. I have psa. A dog. I have a dog. Ten film jest nudny. Ten film. This movie jest nudny. Is boring. This movie is boring. Kim jest ten mężczyzna? Kim jest? Who is ten mężczyzna? Who is this man? Who is this man? Wszystko ma swoją cenę. Wszystko. Everything ma swoją cenę. Has its price. <clears throat> Everything has its price. Chciałbym napić się kubka kawy. Chciałbym napić się. I'd like to drink kubka kawy. A cup of coffee. I'd like to drink a cup of coffee. Potrzebujemy sprawdzić pozostałe inne dokumenty. Potrzebujemy sprawdzić. We need to check pozostałe dokumenty. Other documents. We need to check other documents.
Jest samotna. Jest samotna. She is samotna. Single. She's single. Powtórzmy. Why does he look for a new job? Are you afraid of this thing? This is my father. I have a dog. This movie is boring. Who is this man? Everything has its price. I'd like to drink a cup of coffee. We need to check other documents. She's single. Jakie jest twoje marzenie? Jakie jest? Czyli po prostu what's, what's twoje marzenie? Your dream. What's your dream? Oni nie akceptują naszych warunków. Oni nie akceptują. They don't accept naszych warunków. Our conditions. They don't accept our conditions. Powinniśmy zadzwonić do niego. Powinniśmy. We should zadzwonić do niego. We should call him. We should call him. To sekret. To sekret. It's sekret. A secret. It's a secret. Dużo ludzi, wiele ludzi nie zgadza się z tym. Wiele ludzi. A lot of people. Nie zgadza się z tym. Czyli a lot of people disagree with it. A lot of people disagree with it. Jest dorosła. Jest dorosła. She's dorosła. Adult. She's adult. Powinniśmy dodawać więcej detali, szczegółów. Powinniśmy dodawać. We should add więcej szczegółów. More details. We should add more details.
Mam pytanie. Mam pytanie. I have pytanie. A question. I have a question. To to samo. To to samo. It's to samo. The same. It's the same. Ona potrafi rozmawiać po włosku swobodnie. Ona potrafi, umie rozmawiać. She can speak po włosku swobodnie. She can speak Italian fluently. She can speak Italian fluently. What's your dream? They don't accept our conditions. We should call him. It's a secret. A lot of people disagree with it. She's adult. We should add more details. I have a question. It's the same. Kiedy są twoje urodziny? Kiedy? When is twoje urodziny? Your birthday. When is your birthday? Czy on jest w związku małżeńskim? Is he w związku małżeńskim married? Is he married? To mój pies. Pokazujemy ręką. Jest coś w pobliżu. W tym przypadku pies. To mój pies. This is mój pies. My dog. This is my dog. Możemy dodać jego imię to, nie wiem, Charlie, tak? Na przykład. Its name to Charlie. Its name is, tutaj przepraszam, bez apostrofa. Tutaj to nie jest czasownik to be. Its name is Charlie. Charlie. This is my dog. Its name is. Jestem pewien tej rzeczy. Jestem pewien. I'm certain about tej rzeczy. This thing. I'm certain about this thing.
On musi to zrobić. On musi to zrobić. He must zrobić to. Do it. He must do it. To publiczne wydarzenie. To publiczne. It's a public wydarzenie, event. It's a public event. Drzwi są zamknięte. Drzwi. The doors są zamknięte. Are closed. The doors are closed. Czyta, ona czyta dużo książek po niemiecku. Ona czyta. She reads dużo książek. A lot of books. Po niemiecku. In German. She reads a lot of books in German. Jesteśmy teraz na wakacjach. Jesteśmy. We're na wakacjach. On holiday teraz. Now. We're on holiday now. To o wiele trudniejsze ćwiczenie. To o wiele trudniejsze. It's o wiele trudniejsze. A much more difficult ćwiczenie. Exercise. It's a much more difficult. When is your birthday? Is he married? This is my dog. Its name is Charlie. I'm certain about this thing. He must do it. It's a public event. The doors are closed. She reads a lot of books in German. We're on holiday now. Jestem głodny. Jestem głodny. I'm głodny. Hungry. I'm hungry. Ten proces jest konieczny. Ten proces. This process jest konieczny. Is necessary. This process is necessary.
Jego syn chciałby zostać profesjonalnym bokserem. Jego syn. His son. Chciałby zostać. Would like to become profesjonalnym bokserem. A professional boxer. His son would like to become a professional boxer. Lubię odwiedzać tamten kraj. Czerpię radość z odwiedzania tamtego kraju. I enjoy visiting tamten kraj, that country. I enjoy visiting that country. Oni wierzą w Boga. Oni wierzą. They believe w Boga. In God. They believe in God. Co oznacza to słowo? Co oznacza? What to słowo oznacza? Taka kolejność słów. What does this word oznacza mean? What does this word mean? Często piszę tego rodzaju e-maile. Często piszę. I often write tego rodzaju e-maile. This kind of e-maile, emails. I often write this kind of emails. Szanujemy ich zasady. Szanujemy. We respect ich zasady. Their rules. We respect their rules. Jestem dumny z twoich świetnych wyników. Jestem dumny. I'm proud. Twoich wspaniałych wyników. I'm proud of your excellent results. I'm proud of your excellent results. Jesteś w dobrym miejscu. Jesteś. You're w dobrym miejscu.
In the right place. You're in the right place. I'm hungry. This process is necessary. His son would like to become a professional boxer. I enjoy visiting that country. They believe in God. What does this word mean? I often write this kind of emails. We respect their rules. I'm proud of your excellent results. Naprawdę podoba mi się twój pomysł. Naprawdę podoba się. I really like twój pomysł. Your idea. I really like your idea. Ile czasu potrzebujemy? Jak wiele czasu potrzebujemy? How much time potrzebujemy? Do we need? How much time do we need? To mój własny hotel. Pokazujemy ręką, wskazujemy na hotel. Mówimy, to mój własny hotel. This is mój własny hotel. My own hotel. Jest poważnym biznesmenem. On jest poważnym. He is a serious businessmanem. Businessman. He is a serious businessman. To prawdziwy przykład. To prawdziwy. It's a real przykład. Example. It's a real example. Ta dziewczyna jest piękna. Ta dziewczyna. This girl jest piękna. Is beautiful. This girl is beautiful. Często analizujemy tego rodzaju teksty. Często analizujemy. We often analyze tego rodzaju teksty. This kind of texts. We often analyze this kind of texts.
Moja żona jest bardzo piękną i mądrą kobietą. Moja żona. My wife jest bardzo piękną. Is a very beautiful i utalentowaną kobietą. And talented woman. My wife is a very beautiful and talented woman. Mój nauczyciel jest bardzo mądrym i uprzejmym mężczyzną. Mój nauczyciel, my teacher, jest bardzo uprzejmym, jest bardzo mądrym na początku, is a very wise i uprzejmym mężczyzną. And polite. Możemy powiedzieć osobą, osobą dla różnorodności. Zatem my teacher is a very wise and polite person. No spokojnie. Jak ty przygotowujesz swoje raporty tak szybko? Jak ty? How do you przygotowujesz swoje raporty? Prepare your reports tak szybko. So fast. How do you prepare your reports? I really like your idea. How much time do we need? This is my own hotel. He's a serious businessman. It's a real example. This girl is beautiful. We often analyze this kind of texts. My wife is a very beautiful and talented woman. My teacher is a very wise and polite person. How do you prepare your reports so fast? Moi drodzy, dziękuję Wam za dzisiejszą lekcję, a my zobaczymy się już wkrótce.